Cześć, czołem, kluski z rosołem, trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, jadę od, od ulicy Polnej, Polnej, no to jest jakieś sto pięćdziesiąt metrów, jadę z piętnaście minut, no i tutaj Wam pokażę, jak się fajnie nadal cały czas, nadal pięknie podróżuje, podróżuje tutaj Mokotowem dzięki Rafałowi Trzaskowskiemu. Tutaj proszę, można wjechać tu, gdyby ktoś się zapędził, ale to jest wszystko rewelacyjnie oznaczone. Tu w ogóle nie ma żadnego bałaganu. Tu, tu to wszystko dowodzi temu, że, że gospodarz pilnuje i dba o mieszkańców, dba o to, żeby tu wszystko było komfortowo i jak należy. Wszystko jest pooznaczane. Nie ma w ogóle prawa się tutaj nikt pomylić. Powiem Wam tak, nawet jak pada deszcz i jest ciemno, to jest jeszcze łatwiej. To tutaj w ogóle to jest, to po prostu wtedy dopiero się komfortowo najbardziej tutaj jeździ. E, ludzie w ogóle nie wjeżdżają pod prąd, w ogóle nie, nie wjeżdżają na autobusy, w ogóle nie, nie stają nagle po prostu w poprzek drogi, bo nie wiedzą, gdzie mają pojechać. W ogóle to się nie dzieje. No bo co ma się dziać, jak to jest wszystko super oznaczone i w zasadzie, w zasadzie jedziesz jak po sznurku tutaj. Tu autobus, tu Wolt, tu wszystko jest tam, panie stoją wygodnie, komfortowo, czyściutko, czyściutko, tu to jest, to jest wszystko bardzo dobrze zorganizowane. Żałuję, że, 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 że ten, ten, ten tramwaj w ogóle jakby jeszcze dalej nie będzie szedł, że w ogóle by to dłużej wszystko trwało, to jest fajnie. Eee, to jest fajnie wszystko zorganizowane, to jest bardzo, bardzo przyjemna sprawa. Przed chwilą tam jest komers-, kom-, kom-, komenda policji. <laughs> Policjanci na bombach nie mogli wyjechać chyba ze trzy minuty. E, ze trzy minuty, ale, ale to nieważne. Tu jest najważniejsze, tu pan stoi, tu wszystko jest. I tu gdyby kiedyś po prostu i te barierki są wszystkie poustawiane równo. Ważne, że to jest wszystko równo, jest zrozumiałe. To jest takie tutaj zawsze ładne miejsce, bo tu ludzie nie wiedzą, gubią się, nie wiedzą trochę, jak mają skręcić i tak naprawdę nagle stają się, roz-, o, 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 tak jak ta pani, ona do końca nie wie, nie wie co, ale to, to po prostu jakaś, no jak tu, jak tu nie widzisz, jak to jest, po prostu wszystko jest jak po sznurku i, i szybko. Szybkość, obłędna szybkość prac na tej budowie to jest w ogóle atut. To jest atut. Ja myślę, że w, e, jakieś dodatkowe faktury z nagrodami powinien wypłacić Rafał Trzaskowski tutaj odpowiedzialnym za to i urzędnikom szczególnie tym, bo to jakby to robotnicy to tam jeszcze w ogóle co oni, to urzędnikom, którzy tutaj zlecili tę pracę, to powinien to wynagrodzić.